Podoba mi się to, że postacie nie mówią, tylko jest takie jak w Simsach.
J G
Słyszałeś, co mówię? Słuchaj się! Witam was w symulatorze więzienia. To jest idealny film dla osób, które właśnie wybierają się do więzienia albo z niego wracają. Więc witam was bardzo serdecznie w Prison Simulator. Oczywiście nowa gra, zaczyna mistrzowski intro. O, ty, dzień dobry. O, i wszystko po polsku. Rozmawiaj, cześć Richard. Hello Richard. Naczelnik chce cię widzieć. Wiesz, gdzie jest biuro? Nie bardzo. To sprawdź na mapie, dałem ci ją wcześniej, tak mi się wydaje. Domyślnie masz ją podałem, dzięki. Chyba że już mieszałeś w ustawieniach, wtedy będziesz musiał robić... Radzić sobie dam. Sam miał być. Nieważne. Chociaż z drugiej strony zaprowadzę cię osobiście. Po prostu pójdź za mną i tak patroluję tamten obszar. Fajnie, bo teoretycznie on nie mówi, czyli korzysta skrzynia z bronią. Dlaczego nie mogę jej otworzyć? Czekajcie, zgaśmy światło. No halo, jesteśmy oceniani przez... Dzień dobry! Scott! Siema, Scott Powell. Idziemy za Richardem. Hello, Richard. Dzień dobry, panie naczelniku. Dobrze cię widzieć.
Basin
Nowy. To podobno wróciłem po jakimś czasie. Szczerze mówiąc, spodziewałem się wypowie... wypowiedzenia po tym, jak te kutasy urządziły sobie cyrk z nami w roli głównej.
N Amandi Ingahanono
U, jak widać się nie zniechęciłeś, to ogromny plus. Po takich jazdach wielu rzuca tę robotę do diabła. Dobrze wiedzieć, że masz jaja, by z nami pracować. No proste, że tak. Czasem idzie oszaleć bez dawki absurdalnych żartów. Podoba mi się to, że postacie nie mówią, tylko jest takie jak w Simsach.
J G no
Debile zdewastowali wiele pomieszczeń z monitoringu, nie ma co zbierać. Wyważyli drzwi i zaczęli niszczyć wszystko, co mieli pod ręką. No dobrze.
Banti Pati Kongogo
Mam nadzieję, że ubezpieczenie to pokryje, ale i tak bez kamer jesteśmy ślepi jak krety. Jak wygląda sytuacja w innych częściach więzienia?
Akore Nigita Basin
W sumie nijak. Niektóre pokoje dalej wyglądają, jakby przeżyły apokalipsę, niedługo je otworzą. Dobrze.
Ingugumasunata
Czekaj, no, która jest? Zagadałem się jak zwykle. Słuchaj, masz trzy, dziś trzy obowiązki do wykonania. Od dziś będziesz matką dla skazanych z bloku B.
Akogunasunata
Wygoń ich z wyra i sprawdź, czy któryś nie zrobił nas w chuj. Nie wiemy, czy nie przygotowali sobie solidnej drogi ucieczki. U.
<laughs>
Jak będą się stawiać, to do nich zagadaj. Jak to nie pomoże, to nie przejmuj się, że na dupie nie sią... To nie przejmuj się, że na dupie nie siądą, tylko z umiarem.
Akore Nigita Basin
Aha, że mogę ich tłuc po dupskach, okej. Dziś przyjeżdżają paczki dla więźniów, rodziny się o nich troszczą i do paskudnej zupy w puszce dorzucają noże, żyletki, strzykawki i inne dziwne przyprawy. Trzeba to sprawdzić oczywiście, pewnie. Sprawdź dokładnie każdą z nich, te nielegalne dodatki mogą być naprawdę dobrze schowane.
Ingugumasunata.
Uuu, jest kawał drogi. Gdzie są więźniowie? pięćdziesiąt metrów do jakiejś celi, siema. Ilu tu jest strażników? Czuwasz, okej. Czyli dwadzieścia metrów jesteśmy. I teraz blok z celami. To jest blok B prawdopodobnie. Oczywiście tak. To są moi... Marek Śmigło! To jest mój faworyt na razie.
Kai.
O, przepraszam, dlaczego nie chcesz się stawić na zbiórkę? Wstawaj, czas na poranną zbiórkę. Nie będę dwa razy powtarzać, wstawaj. Hmm, zaraz. Co ja to miałem? A tak. Pier... się. Z wami zawsze pod górę, pobij. Słyszałeś, co mówię? Słuchaj się! Okej, coś tam się pali. Dawaj gaśnicę. Kto tu wzniecił pożar? Oszaleliście? Ale będą, ale dymy będą zaraz. Ale zaraz będą dymy. Ile się gasi taki kawałek pożaru? Dobra. Pomóc w czymś? Nie, dzięki. Mogę to zostawić w tym miejscu? Czemu oni się tam tłuką? Ja pierdzielę, jak tu ich ogarnąć?
Pałko. Kto się tłucze? A ten co?
Hingahanonu.
Jeb mu! Leżeć! Kto zaś tu nie wstał? Leo Kowalski. Trzeba go sprowadzić do pionu. Leżeć! Spacyfikowany, dobrze. Yy, licznik. Kto się nie stawia, od razu ma w mordę. Coronel, Christopher, dzień dobry. Oni też zostali spacyfikowani, bo nie stawili się.
Kudutintana mati satanabe.
Zamknij mordę, nie rozmawiam z tobą. John Thomas, mamy osiem, dziewięć, dziesięć.
Pedista la makata.
Po... Mordo, ty najpierw stanik ubierz. Dalej, Donald Martinez. Wszyscy się stawili, reszta kamerzysta. Ivan Harris. Ivan Gordon. I Jackson. To tyle? piętnaście. Pytam, czy kogoś nie zliczyłem. Chyba wszyscy. A, jednego jeszcze tam ciulałem, nie? Który to był ten? Leo Kowalski. Są wszyscy. Sprawdzanie obecności. Teraz jest twój czas. Możesz go wykorzystać grając w minigry oraz przede wszystkim na wykonanie zadań pobocznych. Dobra, zobaczymy, co tam mamy. A, wykrzyknik jak ma nad głową, to prawdopodobnie możemy im załatwiać, wiecie, robić jakąś partyzantkę do, do więzienia, przemycać rzeczy różne i tak dalej.
Dela take.
Pokazałeś, że równy z ciebie gość, to może pójdziemy na taki układ. Ty nie będziesz zabierał niczego, co znajdziesz przy mnie lub w mojej pryczy, nieważne co by to było.
Likakoha sela voi.
A ja w zamian za to odpalę ci procent od dochodu, jak uda mi się uzyskać, a powinna to być niezła sumka, jeśli nikt nie będzie mi się wtrącał w moje sprawy. O jakim procencie mówimy?
Mom the die da sahidia.
pięć procent od mojego dziennego utargu. dziesięć procent brzmi lepiej.
With the mahasela take.
sześć, osiem.
With the mahasela take.
Niech będzie osiem! Niech będzie. A jakie są dokładne warunki tej umowy?
Likakoha sela voi.
Bardzo proste. Codziennie dostajesz ode mnie ustalony procent z moich zysków. No i tyle. Nie musisz przychodzić do mnie osobiście, hajs sam do ciebie znajdzie drogę. No i tyle.
Mom the die da sahidia.
Ale w zamian za to chcę, żebyś podczas rutynowych przeszukań nic mi nie konfiskował. Nieważne, czy to dla siebie, czy co, czy to legalne, czy nie. Co się stanie, jak coś wezmę?
With the mahasela take.
Ten jeden raz, jak ci ręka drgnie, to przymknę na to oko, ale jeśli skonfiskujesz mi coś ponownie, to zrywam z tobą układ i kasę ode mnie już nie zobaczysz. No i dobra, jesteśmy dogadani.
Likakoha se.
Ktoś jeszcze ten chciał pogadać.
Ayakesi Barasada.
Zuckerstein, siemanko. Yy, chyba dobrze ci z oczu patrzy. Chcesz dorobić? Hmm? Zależy, czego chcesz. Z tego co kojarzę, to niedługo paczki przychodzą, co nie?
Akatan me.
I to ty sprawdzasz ich zawartość. Ta!
Asanabin hadi
Czy byłbyś łaskawy przymknąć oko na jedną paczkę? Będą, będą w niej strzykawka. Ty ćpunie! Zobaczymy, co da się zrobić.
Ayakesin haya kepo
Świetnie, żeby nie było, dam ci połowę kasy teraz, dwadzieścia pięć dolarów i drugie tyle, jak już paczka dojdzie do mnie w całości. O kuźwa, bierzemy udział w takim czymś. No dobra, możemy pójść na strzelnicę, możemy pójść na siłownię. Czy ktoś jeszcze tutaj ma jakieś zadania poboczne dla mnie? Czy ktoś chce się jeszcze dogadać? Mamy tutaj jakieś partyzanckie rzeczy. Ktoś jeszcze, nikt nie chce. Góra jest cała zamknięta. Tu prawdopodobnie będzie większa ilość więźniów, no ale sami z tym sobie ewidentnie możemy nie poradzić. Pierwsze co zrobimy, to prawdopodobnie pójdziemy albo na strzelnicę, albo ewentualnie na... Mogę sobie usiąść i poczekać, bez kitu. Siłownia to nie, ale strzelnica będzie dobrym rozwiązaniem. That's right! I teraz... O kuźwa, co to mamy? Wyczyść broń. Czyszczenie broni jest jedną z czynności pobocznych, na których możemy spędzać czas. Rozłóż broń, wyczyść ją, a następnie złóż z powrotem. Do rozłożenia. Do rozłożenia. To wybierzmy. Pierw sprayujemy.
Polerka, ty. Poleruj, poleruj, syn. Co, już z dwóch stron wypolerowałem? Jedną stroną ścierki to niemożliwe. Wypolerowane, dziękuję bardzo. I został tylko karabin, czyli sama góra, nie wiem jak się nazywa, głownia, głowica. Z każdej strony kałacha pucujemy, proszę bardzo. No i teraz możemy strzelać, to jest ten moment. Zadanie wykończone. Czy ja mogę postrzelać? Aha, bo ja wybrałem co? Czyszczenie broni, a nie strzelanie. I oto dupia, jakbym wiedział, to bym poszedł najpierw na strzelanie. No dobrze, pokój przeszukań, tak myślałem. Oho, podczas tej rutyny musisz przeszukać zawartość przesyłek. Podejdź do półki z paczkami i weź paczkę, a następnie odłóż ją na stół. No i dobra, otwórzmy paczkę. I co my tu mamy? O, dezodorant pod pachę. Mamy puszkę. Można ją otworzyć? Tutaj tylko fasola, nie? Nic więcej. Tutaj kolejna fasola. Jeb! Dragi! Status nielegalny! Wartość sześćdziesiąt trzy. Zabezpiecz. Nie no, bądźmy dobrymi tymi, dobrą gliną. Halo. Jeszcze coś mamy. Otwieraj to. W środku w groszku nic. I tu jeszcze coś mamy. Czy to na serce? Co to akard? W środku tapsy. Nie można takich rzeczy w więzieniu brać. Ty! Dla Tomasza Precla. Dobra, paczka sprawdzona. Nie ma paczki dla kamerzysty. Nikt nie chciał mu zrobić paczki. No co wy to? Tu mam jakieś przeszukania też. Dobra, kolejna paczka. Zobaczmy, co tam mamy w środku. No i po kolei. Uuu, czekolada. Mogę ją otworzyć? W środku coś mamy, czy tylko czekolada? Tutaj mamy... O, strzykawka. To miała być rzecz dla tego ziomeczka, nie? Kolejna strzykawka. Kuźwa, tyle strzykawek. W tym jest dużo kontrabandy. Kolejna strzykawka. Jezu, pozostaw. No dobra, ale obiecałem, że zostawię mu strzykawki, że dostaniemy jakiś tam e, procent. Także dla Christophera Zuckersteina paczka sprawdzona. No i tutaj jeszcze Louis. Zobaczymy, co Louis ma ciekawego e, w paczce. Jak to będą tylko strzykawki, teraz już, albo jakaś pojedyncza strzykawka, chociaż nie powinno tak być. O nie, tutaj nic nie ma. Paczka. Tu nic. Tu coś, nic. Jaka czysta paczucha, ty. Co, tyle pasta do zębów? To jest najczystsze opakowanie, jakie widziałem. Nikt kontrabandy mu nie przyniósł. On chce po prostu chyba przeżyć w więzieniu. No i dobra. No i co? Zadanie zakończone. Przeszukiwanie paczek. Jakby nie patrzeć, znowu mam czas wolny. Strzelnicę lecimy, ty. Dobra, teraz zamiast czyścić broń, to trochę postrzelajmy. Mogę trafić albo w głowę. Aha, to jest ilość punktów. Zdrowia ile mają. Czyli po trzy zabieram, tak? Strzał zabiera trzy. Tam nie trafiłem. To jest dobry wynik. Nowy rekord. Punkty sześćdziesiąt sześć, celność osiemdziesiąt dwa. Trochę spaprałem. Jakie mamy cele dodatkowe? Bo szczerze mówiąc chciałbym troszeczkę popracować, a nie tylko czas wolny. No to, że ja przeszukiwałem paczki, To to nie jest jakieś turbo ciężkie wyzwanie. Idź do, yy, po więźniów do bloku więziennego. O kurde ty. Tam ci ich będą pewnie pałować. W sensie ktoś, kto się nie pojawi. Są zwołani. I teraz z nimi bezpośrednio do pracy, tak? A ty, typie, mamy zadanie odhaczone, nie? O, właśnie o tobie myślałem. Wszystko do mnie dotarło, doceniam. Tak szybko?
Akatan me.
Oto reszta zapłaty. Liczę na własną współpracę w niedalekiej przyszłości. I tak przy wszystkich, jak oni widzieli? Za mną. Okej, czyli wydajemy polecenie za mną i idziemy do warsztatu. Miejmy nadzieję, ja od razu się zaopatrzę w pałkę baseballową. Z racji tego, że czuję, że będą dymy. Oni niby za mną idą. Mogę się bronić. Jest na razie grzecznie. To są w ogóle ludzie z innego bloku. Oni mnie nie dotyczą. Ja mam swoich z bloku B. Będę się bawił dobrze. Możecie za mną biec. Bardzo dziękuję. To potrwa znacznie szybciej. I zapraszam na warsztat. Teraz udaj się do schowka po prawej od wejścia, weź wybrane narzędzia i podejdź do każdego ze skazańców, aby przekazać im narzędzie pracy. Gotów? Ty masz klucz płaski. Praca uszlachetnia, powiadają. E, dosyć pierdzielenia. Śrubokręt dla ciebie. Taką wykałaczką, no dajesz, nóż tokarski.
Gigasta, Notitu Pavista.
Pilnuj, by więźniowie pracowali. Gdy ktoś się obija, doprowadź go do pionu rozmową, a w razie konieczności siłą. trzydzieści trzy sekundy muszą pracować, prawda? Gdy minimalny czas pracy zostanie osiągnięty, możesz zwołać ludzi do zbiórki.
Nomaton, Rikutu.
Czy nie bądź taki niemiły, bo jak ci pierdyknę z pałki, masz szczęście, że się odsunąłem.
Here.
Minimalny czas został osiągnięty. Eee... No wszyscy popracowali. Pracowali dwadzieścia sekund. Odprowadź więźniów do cel. Za mną, panowie! To była dobrze wykonana praca. O to przecież chodziło. Także mam nadzieję, że nie będziecie się buntować. Lecimy do celi, jest bardzo dobrze. Dzień dobry, ja na odprawę. No i co? Poziom. Wbiliśmy drugi poziom. Zarobiliśmy kupę szmalu. No co, wszystko okej. I tak prezentuje się, moi drodzy, gra w Prison Simulator, czyli symulator więzienia, w którym jesteśmy strażnikiem więziennym. Na początku myślałem, że w ogóle będziemy więźniem, będziemy musieli wykonywać poszczególne zadania, e, ale ogólnie jest ok, więc jeżeli chcecie więcej tego na kanale, dajcie oczywiście znać w komentarzach, stawiajcie łapeczkę w górę, napiszcie hashtag więzienie. No i to tyle ode mnie, symulator więzienia, czas zakończyć, także ja swoją służbę, jesteście moją salą odpraw, właśnie idę się odprawić i to tyle, mistrzowski łokieć, do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale, odcinki codziennie o piętnastej, czyli od poniedziałku do piątku o piętnastej i w weekendy o dziesiątej. Tyle, mistrzowski łokieć.